Przyjechaliśmy dzisiaj do Warszawy na badania do COMS-u oraz udaliśmy się na badania do drugiego ośrodka, gdzie podjęliśmy ocenę funkcjonalną zawodniczek kadry kobiet w skokach narciarskich.
Były to testy funkcjonalne, ocena funkcjonalna FMS, Y-Balance Test oraz elementy oceny siły i mocy po to, aby zobaczyć, jak wygląda poziom przygotowania oraz co można jeszcze zrobić w obszarze ćwiczeń uzupełniających, jeśli chodzi o pracę motoryczną. Zebrane dane oceny funkcjonalnej z wybranych testów motorycznych oraz badania fizjoterapeutycznego składamy w jedną całość po to, aby wskazać najsłabsze obszary, nad którymi należy pracować w formie treningu uzupełniającego czy treningu korekcyjnego. Także jest to punkt wyjścia do tego, aby optymalnie przygotować w tych takich małych obszarach, czyli stabilność, mobilność, czasami zakres ruchu, ciało do tego, aby mogło znieść obciążenia bezpośrednio treningowe, czy to, co się dzieje już na skoczni podczas wybicia czy lądowania.